Jak kupić działkę z domem w tak pięknej okolicy?
Partnerem odcinka jest Rankomat kropka p l, największa w Polsce multiporównywarka ubezpieczeń i wielu innych usług.
Jestem pewien, że nie jeden mieszczuch zmęczony tumultem wielkiego miasta marzy o tym, aby żyć w takim miejscu, gdzie słychać bociany w gnieździe. Ale nie każdemu z nas będzie dane kupienie takiej działki, ponieważ nierolnicy mogą kupować tylko działki do jednego hektara. Chyba że zdecydują się pójść nieco cięższą, wybrukowaną, tak jak ta droga, gdzie teraz przyjeżdża samochód. Drogą KOWR-u, czyli Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, dokładnie tak, jak zrobili to nasi bohaterowie.
Musieliśmy wystąpić do K O W R o pozwolenie na zakup działki rolniczej. Wówczas poprzedni właściciel wystawiał tą działkę na sprzedaż. Przez trzydzieści dni, jeśli się nikt nie zgłosił, czy nie zgłosił się rolnik i K O W R nie chciał kupić tej działki, my mogliśmy przystąpić do zakupu. Przy czym K O W R też narzucił nam warunki. Mieliśmy zarybić staw, który mamy, plus rozszerzyć jak gdyby sadownictwo, które też jest tutaj na miejscu.
W strefie wejściowej tego domu mamy nieoczywiste rozwiązanie. Znajduje tu się dwoje drzwi. Te współczesne, którymi przed chwilą wszedłem, i stare drzwi. One kiedyś znajdowały się w tym miejscu, a dzisiaj pełnią funkcję wieszaka na okrycia wierzchnie. Wnętrze tego domu jest nieoczywiste, ponieważ z zewnątrz wygląda nieco surowo za sprawą ceglanej elewacji, ale tutaj czuje się bardzo przytulnie. Można by powiedzieć, że jest tutaj wręcz nieco miękko za sprawą dobranych elementów wyposażenia. Po mojej prawej stronie mamy wysokie lustro, które w wielu domach i mieszkaniach mogłoby chować garderobę, bardzo pojemną. Tutaj szafa znalazła się jedynie w tym oto niewielkim punkcie. A za tym lustrem, które ma też swoją funkcję, ponieważ dodatkowo potęguje wrażenie zieleni zza okien, znajduje się, uwaga, uwaga, klatka schodowa, którą możemy udać się do podpiwniczenia. W tym punkcie także kiedyś znajdowały się schody jednobiegowe prowadzące na piętro. Dziś zmieniły swoją formę i miejsce, ponieważ mamy w centralnym punkcie schody kręcone.
Kiedyś na parterze tego domu znajdowało się pięć pomieszczeń. Ze względu na niewielkie wymiary tego budynku po obrysie były to po prostu klitki. Dziś ostała się jedynie łazienka i salon otwarty wraz z kuchnią. To wnętrze zostało także powiększone optycznie poprzez powiększenie otworów okiennych i dodanie na ścianie szczytowej wyjścia na taras w dwóch punktach. Na podłodze mamy ogrzewanie podłogowe, a na nim warstwę wykończenia w postaci mikrocementu. Ten materiał powędrował także na ścianę w kuchni. To powoduje efekt takiego spójnego, jednolitego tła, niczym płótna malarskiego, na które zostały naniesione poszczególne elementy wykończenia tego wnętrza, a z pewnością najbardziej wyjątkowym z nich są stare, oryginalne belki stropowe, które zostały wyczyszczone. Kuchnia została zaprojektowana z myślą o osobach, które uwielbiają gotować i spędzają tu mnóstwo czasu. To też na szafkach i na wyspie znalazł się odporny kamień, ale została ta przestrzeń także zaprojektowana współcześnie i minimalistycznie, co widać za moimi plecami. Nie ma tu żadnych wiszących szafek ani półeczek. Jedyną ozdobą jest ten oto okap przyścienny. Warto też zwrócić uwagę na to, co dzieje się w strefie jadalni, ponieważ mamy tutaj wyjątkowy stół zbudowany z takich oto desek, a właściwie dwóch porządnych dech z orzecha włoskiego. Zostały znalezione przez właścicieli na posesji, przysypane grubą warstwą ziemi, igliwiem i liśćmi, ale ten rysunek drewna spodobał im się na tyle, że stwierdzili, że je odnowią i zbudują z nich stół w jadalni. Jedyne wydzielone pomieszczenie na parterze to łazienka. Właściwie można by w tym konkretnym przypadku powiedzieć łaźnia, bo jest naprawdę przestronna. Mamy tu szeroką, z pewnością wygodną wannę, doskonale umieszczoną pod samym oknem, kabina prysznicowa i wbudowana półeczka wykończona szlachetnym kamieniem. Jest też oczywiście umywalka, kilka luster, ale mamy też przestronną i bardzo pojemną szafę. Skąd taka szafa wzięła się w łazience? Otóż wcześniej w tym domu nigdzie indziej nie znalazło się miejsce na kotłownię czy szafę gospodarczą, dlatego powędrowała ona tutaj, w to miejsce, a także tam w rogu znalazła się pralka i suszarka.
Historia metamorfozy tego budynku jest dość nietypowa, ponieważ właściciele pierwotnie o tym miejscu myśleli jako o domu na wynajem, ale na etapie remontu spodobało im się na tyle, czemu się nie dziwię, iż stwierdzili, że będzie to ich dom wakacyjny. Ten pierwotny zamysł wymusił rozplanowanie pomieszczeń na piętrze. To też naprzeciwko schodów umieszczonych centralnie mamy niewielką toaletę, a po lewej i prawej stronie dwie sypialnie. Obydwie sypialnie zostały wykończone w jasnych, przyjemnych tonacjach. Na podłodze mamy podbitkę, która przywędrowała tutaj ze stropu parteru. Mamy tutaj także podpowiedź, jak na poddaszu zaaranżować strefę przechowywania i szafy. Powędrowały one tutaj pod strop i są poprowadzone aż do samego końca. A na tej ścianie znalazły się dwa pionowe przeszklenia. Są po bokach komina, który został dobudowany w tej centralnej części, ale te przeszklenia pełnią tu niezwykle istotną funkcję. Otóż kiedy wstajemy o poranku z tego łóżka, od razu możemy podziwiać piękną naturę na zewnątrz.
Dom ma powierzchnię użytkową dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, czyli z zewnątrz dłuższa ściana dziewięć metrów, krótsza ściana osiem metrów i do kalenicy mamy mniej więcej siedem metrów wysokości.
Choć ten dom ma niemal sto lat, to w mojej ocenie wygląda lepiej niż w momencie, gdy został wybudowany. A to za sprawą niewielkich modyfikacji, które tu wprowadzono. Po pierwsze, powiększono tutaj przestrzenie okienne po to, aby do środka wpuścić więcej światła. Dzięki temu, będąc w tym domu, mogę podziwiać jeszcze więcej pięknej zieleni. A po drugie, w pierwotnym układzie tego domu centralnie ulokowany był komin. Dziś tego komina tam nie ma, ale za to na ścianach szczytowych mamy dwa przylegające kominy.
Po pierwsze, usunęliśmy komin ze środka ze względu na to, że chcieliśmy uzyskać więcej przestrzeni, przestrzeni użytkowej wewnątrz domu. Natomiast dobudowaliśmy dwa kominy z prostej przyczyny. Jeden komin miał być techniczny do podpięcia pieca kondensacyjnego, a drugi komin służył do podpięcia kozy. Uwielbiamy mieć żywy ogień wewnątrz domu. Trzecim takim elementem, który jest dosyć istotny, to jest zwentylowanie wszystkich pomieszczeń. Czyli użyliśmy te kominy zbudowane na zewnątrz po to, żeby zwentylować pomieszczenia wewnątrz domu.
Ten dom swój olśniewający wygląd zawdzięcza właścicielom i temu, z jakim szacunkiem podchodzili do starej tkanki budowlanej. Dachówki na tej połaci są oryginalne, mają prawie sto lat, podobnie zresztą jak mury tego domu, ale odnawiając tak stare domy, warto pamiętać o tym, że fugi pomiędzy cegłami należy uzupełnić, a same cegły zaimpregnować, aby przez wiele lat mogły cieszyć nasze oko. Ale mówiąc w kontekście murów tego domu, warto wspomnieć o ociepleniu, którego z zewnątrz nie ma.
Ocieplenie domu wykonaliśmy z wełny mineralnej o grubości mniej więcej piętnastu centymetrów. Do tego dołożyliśmy jeszcze folię oddychającą paroszczelną plus płytę kartonowo-gipsową, czyli mniej więcej około dwudziestu centymetrów grubości ścian wewnętrznych. Zdecydowaliśmy się na wełnę mineralną po to, żeby dom wciąż oddychał, żeby jego ściany cały czas oddychały. Niemcy, którzy budowali te domy, budowali je w taki sposób, by dom oddychał całą swoją powierzchnią. My chcieliśmy uzyskać ten sam efekt.
Gdybym poszedł kilkaset metrów w tym kierunku, niechybnie stanąłbym na granicy polsko-rosyjskiej. Ceny nieruchomości i działek w tej lokalizacji są zdecydowanie niższe niż w pobliżu dużych aglomeracji miejskich. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku cena tej dwu i pół hektarowej działki z domem za moimi plecami i budynkiem gospodarczym wyniosła sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. A ile wyniosła metamorfoza tego domu?
Koszty metamorfozy tego domu to, jest, to są widełki pomiędzy sześćset a siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych, gdzie największym kosztem, który, który się pojawił, to był koszt doprowadzenia elewacji do obecnego stanu, czyli skucia tynków, impregnacja cegły odkrytej i wbudowanie kominów. I ona mniej więcej wyniosła sto siedemdziesiąt parę tysięcy złotych.
Mamy okres wakacyjny, czas beztroskiego i zasłużonego odpoczynku, w którym niewielu z nas myśli o tak przyziemnych sprawach jak ubezpieczenie domu. Pewnie wielu z nas oddało klucze do swoich mieszkań i domów rodzinie, bliskim, aby włączali światło, podlewali kwiatki, aby po prostu zaopiekowali się naszą nieruchomością. Ale czy wiecie, że w ostatnich latach to w wakacje najczęściej miały miejsce duże powodzie? Co więcej, puste domy i mieszkania to okazja, która czyni złodzieja. Dlatego też w tym okresie odnotowujemy najwięcej włamań. Moim zdaniem takich spraw lepiej nie zostawiać przypadkowi i dopłacić trochę pieniędzy, aby mieć spokojną głowę. Tym bardziej, że taka polisa nie działa tylko przez wakacje, ale przez cały rok.
Sprawdzam na rankomat kropka p l, że poza podstawową ochroną murów i elementów stałych od pożaru czy zalania jest także do wyboru możliwość ubezpieczenia pozostawionych w domu rzeczy osobistych. Ubezpieczy swoje mienie nie tylko w razie powodzi czy włamania, o których mówiłem, ale także w wyniku przepięcia czy dewastacji, które również mogą nadwyrężyć nasz budżet. A jeśli jesteś już na wakacjach, spokojnie, także szybko i sprawnie możesz wykupić polisę online, a okres ochrony będzie obowiązywał kolejnego dnia po opłaceniu składki. Choć ten dom ma dwa oblicza, ceglaną fasadę i dach oraz przytulne wnętrze, to te dwie przestrzenie łączy jedna cecha. Surowy minimalizm w swojej ciepłej odmianie.